Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z FIFA 23. Porobię troszeczkę przyjemności. No nie, no, co? Dobra. Patrząc to mam tak. Codzienne logowanie Futties. Okej. Zalicz WB, dobra. Tydzień szósty to już nic ciekawego się nie pojawi w zadaniach. Coś mi się wydaje. Sane Boateng, strój, dom, Headley, premia za mistrzostwa, zadanie tygodniowe i narodowa duma. Czyli w zadaniach nic nie ma, ale w SBC jest. SBC jest, już wam pokazuję. A jeszcze jest piłkarz TOTS, zmiennokształtny lub Futties 90+, ale 1 z 5. TOTS, TOTS Moments. Zmiennokształtny, zmiennokształtny premium, drużyna 1, druga, trzecia. Futties, Futties premium, drużyna 1, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, z oceną 90+, z wyjątkiem ikon zdobywców nagród i zmiennokształtnych. No, okej. Czyli Trophy Titans. O, jest ikona 93+, 1 z 5. Właśnie zrobiłem jedno takie SBC o ikonę, o pika. Miałem do wyboru Xaviego Trophy Titans, Seedorfa Shapeshiftera, Kluiverta urodzinowego, Michaela Owena Trophy Titans i Ballacka Shapeshiftera. I zdecydowałem się wybrać Xaviego w wersji Trophy Titans i przepalić jego Prima. Ja troszeczkę, no 150 meczy nim zagrałem. Ale nie strzeliłem zbyt dużo bramek, bo to był Xavi. Ty, to nie był inny pomocnik. Dobra. Jeszcze jest nowa ikona 90+. Dwa składy na to? Dwa składy na ikonę. Bez sensu. Totalnie. Jest Erling Haaland. Ok. Porobiłem trochę paczek 85+, zaraz 10 na ikonę i na katę, którego akurat już zrobiłem. Jeremy Frimpong to... Okej, więc tak jak widzicie, porobiłem Hidetoshiego Nakatę. Wrzucę go na ławeczkę. Za kogoś mogę wrzucić tego Nakatę. O, za Szewczenkę mogę wrzucić Nakatę. Nie ma problemu. Szewczenko...
Szewczenko niech będzie za Çalhanoğlu. No, Szewczenko pozostanie na rezerwach, a Çalhanoğlu musi stąd iść. Nie będę przepalał jego karty level up. No bo po co? Biorę zamiast niego tego przecudownego Japończyka Nakatę. Ma SP oraz N. Co ciekawe, na przykład karcie World Cupowej nie miał napastnika Nakata w ogóle. Dobra. Zobaczmy jego statystyki, bo mnie ciekawią. Nie, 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 Nakata nie wchodzi za Ginolę, nie, w życiu. Dobra. 77 rocznik, no troszeczkę jest stary. Stary koń. 1,75 m, N, SP, SPO, wysoka średnia, lepsza noga prawa. 5 na 5 w końcu. Kurde, fajne, fajne gwiazdki sztuczek i gwiazdki słabszej nogi. 9-6 tempo, 9-6 strzelanie, 9-5 podań, 9-7 dribbling i fizyczne i defensywne progi nie zostały przekroczone nawet do 80. Cechy takie: mocne rzuty wolne, rozgrywający wcześniej dogrywa. Statystyki jako... Okej. W Shonanie grał 3 lata i w Parmie grał 3 lata. Kurde, w Romie FC grał rok. Zaliczył 40 występów i strzelił 6 bramek. Ty, we Florentinie nie strzelił żadnej bramki. Co ciekawe. W Japonii grał 9 lat. Strzelił bramek 11 w 77 występach. Gdzie w Shonanie zaliczył 21 bramek w 121 występach. No, ładnie. No, Nakatę musiałem wrzucić za Szewczenkę. No. A co ma Pogba oprócz N? Chyba SN, nie? PPSN oraz PS. Prawy skrzydłowy. Ale gdybym miał zgranie z Serie A, no to bym wrzucił Paula Pogbę i Nakatę. Jeszcze Hakana Çalhanoğlu. No właśnie. Jakbym miał zgranie z Serie A. A mam zgranie z Premier League. Mam Alisona, mam Grealisha, mam Thiago, mam Mudrika. No właśnie. Chciałbym pokazać wam tego Mykhailo Mudrika, którego wrzuciłem na SPO. Też ma 5 na 5. 2001 rocznik. 01. O, kurde. 22 lata ma w tym roku.
1,75 m. SPO, LP, PS i LS. Wysoka średnia, lepsza noga prawa. Ok. Cechy dryg, techniczny drybler i zwinny drybler. Ok. Czyli... Więc driblingu będzie miał pewnie dużo. 9,8, no właśnie. 9,8 driblingu. No, Ginolę wrzuciłem na atak. Freda na SPD. Grealisha na głównego SPO. O. Thiago lewe SPO i Mudryk prawe SPO. Xabi Alonso chyba powinien być lewym SPD. A Fred prawym SPD. O. Teraz lepiej. Żeby miał bliskość z Roberto Carlosem w tej formacji. Dobra. No nie wiem, czy chciałbym rzucić za Ginolę Nakatę, bo chciałbym przetestować Ginolę od pierwszej minuty. Chciałbym przetestować Ginolę od pierwszej minuty. A niektóre karty są wręcz niesamowite. Mam Cahilla, mam QL-a, mam Nakatę, Ginolę. Mascherano przepaliłem, o kurde. To bym miał kolejnego hero, a teraz już nie mam. Van Persiego też się pozbyłem. No. Rudigera też się pozbyłem, Maguire'a, bo to są tylko i wyłącznie fodery. Nakata kosztuje z jakieś 140 tysięcy monet, no. Więc warto? Raczej warto, nie? Raczej warto tego Nakatę. 140 tylko tysięcy monet, ale no i co z tego? No. Więc, moi drodzy, to byłoby na tyle. Ja się z wami będę żegnał. Poróbcie ikony, poróbcie Nakatę. Ja serdecznie polecam. I poróbcie pika z Shapeshifterem lub Footage 9.4+. Jeżeli to zrobicie, łapeczka do góry, subskrybujcie kanał oraz napiszcie w komentarzu, co trafiliście z pików z Shapeshifterem lub Footage 9.4+, ikony 9.3+, no i tak dalej. Czy trafiliście, czy zrobiliście Nakatę. Więc będę się z wami żegnał. Łapka do góry, subik mile widziane. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!